7 listopada na Wzgórzach Morzewskich odbył się apel pamięci. Mord ten był największą masową zbrodnią niemiecką na terenie ówczesnego powiatu chodzieskiego. Doszło do niego 7 listopada 1939 roku. Gestapo wywiozło 45 osób w rejon Gór Morzewskich, więźniów pognano na górę, gdzie rozstrzelano ich strzałem z karabinu maszynowego, a następnie zakopano w przygotowanym wcześniej dole.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączę się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączę się z narodem.
7 listopada 1939 roku to miejsce było świadkiem bestialskiego mordu dokonanego przez hitlerowców na obywatelach ziemi chodzieskiej. Godzina 14. Więzienie w Chodzieży. Przed budynkiem więzienia zatrzymują się dwa samochody osobowe i wóz ciężarowy. Funkcjonariusz gestapo odczytuje nazwiska więźniów. Wyczytani wchodzą do samochodu ciężarowego. Wszystkie samochody odjeżdżają w kierunku Morzewa. Mija godzina, samochody wracają. Do ciężarówki wsiada następna grupa więźniów. Samochody odjeżdżają. Żaden z więźniów nie zna celu podróży. Być może wierzą, że jadą do Niemiec. Jeden z nich, Michał Sieracki, krótko przed wyjazdem pisze list do rodziny. Moi kochani, dzisiaj wyjeżdżamy nie wiadomo dokąd. Pozdrawiam i całuję was wszystkich. Ich droga kończy się u stóp Gór Morzewskich. Więźniowie schodzą z samochodu. Prowadzeni są zboczem do miejsca, gdzie wykopany jest dół. Teren otoczony jest wojskiem. Rozlegają się strzały. Najpierw seria z karabinu maszynowego, potem pojedyncze strzały z pistoletu. To oprawcy dobijają rannych. W maju 1944 roku w ramach akcji niszczenia śladów zbrodni popełnionych na podbitych narodach specjalny oddział Gestapo opróżnił mogiłę na Wzgórzach Morzewskich i zwłoki zamordowanych spalił.
Polska. Pytasz się, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie. Znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. A jak cię kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy smak. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska. Polska ma.
Warto się czasem zasłuchać w wiatru granie, szum gałęzi, listopadowe przemijanie. Warto się czasem zasłuchać w grobów ciszę, by mowy wieków usłyszeć. One mówią: cóż groby nam powiedzieć mogą? Tam taka cisza, cisza, która przejmuje trwogą. Kto tę ciszę raz usłyszał, wiele mówi mu ta cisza. Tam zapisane są przodków marzenia, wszystkie tęsknoty, bóle, cierpienia i słowa trzy, które przez pokolenia szły. Bóg, honor, ojczyzna.
7 listopada 1939 roku w Górach Morzewskich Niemcy rozstrzelali polskich patriotów. Oto relacja świadka z tych wydarzeń, Antoniego Zabla.
7 listopada 1939 roku pomiędzy godziną 12 a 13 udałem się na moją łąkę. Droga prowadziła przez Wzgórza Morzewskie. Gdy doszedłem do lasu, minął mnie samochód z żołnierzami niemieckimi. Byli to prawdopodobnie funkcjonariusze gestapo z Chodzieży, w liczbie około 6, którymi dowodził podporucznik. Żołnierze wyszli z samochodu z łopatami w rękach i udali się na stok wzgórza. Szedłem dalej w stronę Noteci z obiadem dla pastuchów. Około godziny 14 wracałem tą samą drogą do domu w Morzewie. Zauważyłem, iż droga i wzgórza były obstawione niemieckimi żołdakami. Spędzono wszystkich ludzi z łąk i lasu. Za chwilę pojawił się na drodze do Chodzieży samochód ciężarowy, a za nim samochody osobowe. Widząc, co się święci, ukryłem się w stogu siana. Samochody zatrzymały się na drodze w odległości 100 metrów od mojego stanowiska obserwacyjnego.
Z samochodu ciężarowego schodzili mężczyźni w ubraniach cywilnych i żołnierze niemieccy. Z samochodów osobowych wysiedli również Niemcy. Mężczyźni w ubraniach cywilnych schodzili parami. Tych par mogło być około 12. Wśród krzyku i przekleństw żołnierze niemieccy poprowadzili pod stok wzgórza. Wśród nich rozpoznałem wysoką i okazałą postać mojego szwagra, Władysława Kaję, kierownika szkoły podstawowej w Budzyniu. Szedł w ostatniej parze, prawdopodobnie z księdzem Łakotą, proboszczem z Budzynia. Pochód skazańców zbliżył się do skraju lasu, gdzie niemieccy żołnierze wykopali mogiłę. Wkrótce usłyszałem serię z karabinu maszynowego. Na chwilę zapanowała cisza. Nie trwała ona jednak długo, bowiem oprawcy dobijali ofiary pojedynczymi strzałami z pistoletu. Widziałem dokładnie cały przebieg bestialskiej egzekucji na niewinnych ludziach. Wśród ogólnej wesołości żołdacy niemieccy udali się z powrotem na drogę, gdzie wsiedli do samochodów i odjechali w stronę Chodzieży. Na wzgórzach i drogach pozostały jednak posterunki. W swoim ukryciu przeczekałem jeszcze około godziny. Wtem znów widzę, jak od strony Chodzieży nadjechały te same samochody. Zdjęty obawą wyszedłem ze swojego ukrycia i spotkałem nadchodzącego od strony rzeki stróża Jana Piekarskiego. Robiło się już szaro. Z oddali usłyszałem znów strzały z broni maszynowej i pistoletów. Dokonano egzekucji drugiej grupy więźniów.
Uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem błogosławionej Franciszki Siedliskiej rozpoczęły się uroczystości Święta Niepodległości w gminie Kaczory. Na mszy celebrowanej przez proboszcza kaczorskiej parafii księdza Andrzeja Czerwińskiego obecne były poczty sztandarowe Ochotniczych Straży Pożarnych oraz szkół z terenu gminy Kaczory.
Nasza ojczyzna jest w niebie, ale my teraz żyjemy tu na ziemi, w naszej ojczyźnie, której na imię Polska. Najmilsi, kolejna rocznica odzyskania niepodległości naszej ojczyzny. Przeżywamy dziś już 106. rocznicę. Trzeci rozbiór Polski, wymazana Polska z mapy Europy. Wydawało się, że nie żyje, ale odpowiedź na słowa o upadku i śmierci zabrzmiał Mazurek Dąbrowskiego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Choć naród pozbawiony swoich struktur administracyjnych, państwa, armii, króla i urzędów, podjął swe wielkie dziedzictwo kulturowe i w ciężkich zmaganiach ducha, samotnej walce i męczeństwie niósł je przez 123 lata niewoli. Kochani, jakże wielkie to było dziedzictwo.
Świętowanie kontynuowano w Centrum Kultury w Kaczorach. Wcześniej jednak burmistrz miasta wraz z przewodniczącą Rady Gminy złożyli wiązankę kwiatów pod miejscowym obeliskiem.
Montaż słowno-muzyczny przedstawili uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Straży Granicznej w Śmiłowie. Zapraszamy do obejrzenia skrótów z tego wydarzenia.
Ojczyzna to wielkie słowo. Pisało o niej wielu wybitnych pisarzy i poetów. Każdy z nich innymi słowy ogarniał dziejące się wydarzenia. Jedni sławili piękno jej krajobrazów, inni zachwycali się bohaterstwem ludu, czy wreszcie niepowtarzalnością języka i kulturą. Ale wszyscy zgodnie chcieli i nadal pragną, aby Polska była zawsze wolna, piękna i lepsza. My również tym pragnieniem połączeni o ojczyźnie naszej dziś chcemy mówić.
Żadnej krainie Bóg nie błogosławił tak jako Polszcze, bo choć ją postawił wśród nieprzyjaciół krzyża zbawiennego, w całości dotąd jest z obrony Jego. Stąd ma i sławę, bo i postronni wiedzą, że za jej strażą w bezpieczeństwie siedzą. Do sąsiadów też chleba nie biegamy prosić, owszem, swego im udzielamy. Czegoż chce więcej ta kraina z nieba, mając dość sławy, obrony i chleba?
Myśli są moje dziś jako żeglarze, co na wód wielkim, zbłąkanym obszarze wśród chmurnej nocy z wolą wiatrów płyną. Ster opuściwszy, zdjąwszy z wioseł dłonie, próżno wzrok silić, w mrokach tonie. Jak kamień w morskiej nieprzejrzanej fali.
Zgubiłem drogę w te gmachy przyszłości pełne wesela, ciepła i jasności, które się dźwignąć mają ku ruinie starego świata, co gnije i ginie. Chciałbym uwierzyć, lecz wierzyć nie mogę. I coraz większa pustka jest przede mną. Oczom mej duszy coraz bardziej ciemno. Dokąd iść? Nie wiem. Zgubiłem mą drogę.
Zgubiłeś drogę? Dokąd iść nie wiesz, człowiecze początku wieku. Nie pamiętasz, czy nie chcesz pamiętać tego, co powinieneś, tego, co najważniejsze. Ja przypomnę ci. Posłuchaj. Niechaj się pokaże, jakie było i jakie jest to twoje miejsce na ziemi.
Teraz ciągnie nas do szerokiego świata. Szatan z wysokiej skały satelitarnej telewizji, z okładek kolorowych pism, reklam natrętnych jak fałszywi prorocy, roztacza przed nami kuszący widok.
Przy nim jakże skromnie wyglądają mozaiki pól, malowane miłością człowieka i ufne pacierze, widnokrąg podparty śpiewającą wieżą kościoła, która stała kiedyś pośrodku naszej niezachwianej nadziei.
Płonie ognisko i szumią knieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie spod kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
O rycerstwie spod kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic. A ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
Dziewica Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna Gospodzina, Matko Zwolena Maryja. Ze szczyna spuści nam Kyrie eleison.
Błyszczą oręże, jadą rycerze, Jagiełło i Witold ich wiodą. Na mnichów fałszywych, krzyżaków zdradliwych, co Polskę niszczą wojenną pożogą. Pod Grunwald przybyli, oręża dobyli, każdy z nich stanął gotowy. Krzyżaków pobili, kraj sławą okryli w ów rok, pamiętny, dziejowy. Minęły wieki, czas już daleki, tylko historia te chwile przyzywa, a drogi te dawne pochodem wojsk sławne lud szlakiem Jagiełły nazywa.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha.
Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam germanił. Orężny wstanie kupiec nasz, dół będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Tutaj właśnie na przestrzeni tych lat tutaj wiele się działo również i na terenie naszej gminy. Był jeszcze tutaj nie tak dawno człowiek wśród nas, tutaj przypomnę pana Kazimierza Rybaka, przecież to nie było tak dawno jeszcze, myślę, że większość z nas pamięta, który pamiętał właśnie te dni, kiedy właśnie odzyskiwaliśmy niepodległość. A więc rok 1918, pan Kazimierz Rybak urodził się w roku 1908, a więc pamięta właśnie ten dzień, kiedy właśnie Polska odzyskała niepodległość. No i też mówi, że jako dziecko w ten czas nie zdawał sobie sprawy, że to jest takie ważne wydarzenie. Dopiero zdawał sobie sprawę później, kiedy stawał się człowiekiem dorosłym.
Po uczniach utwory patriotyczne zaprezentowały zespoły działające przy Centrum Kultury w Kaczorach.
Wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny, a gdy cię kula trafi jakaś, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Zawidzione kowniki i literatuра, różne użyki, gotują zupę, czarną kawę i tym sposobem dbają o sprawę. Hej, czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Za to dowództwo jest morowe, po pierwszej linii nastawia głowę, a najmłodszy z przełożonych to jest nasz śmiecio upogolony. Hej, czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal.